Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku moich urojeń. Tak, kochani, znów nagranie prosto z Zawoi specjalnie dla Was, moich kochanych widzów, słuchaczy i wyznawców zacnej bani. Rojo pozwolił sobie troszeczkę strzelić i stwierdził, że grzechem by było czegoś nie nagrać. I stwierdziłem, że jako że udaje się w romantyczną podróż ze swoją wspaniałą żoną Perlą, przeprowadzę z nią mały wywiad. Wiem, wiem, w tym momencie oglądalność przekroczyła sto pięćdziesiąt procent i nie powiem, o co chodziło. Niektórzy mają dzieci, niektórzy mają żony. <laughs> Żarcik. Dobra, kochani. Oczywiście będziemy mijać w tle w sumie bardzo fajne, tak, podkreślę to jeszcze raz, er pe gowe widoki. Są tutaj bardzo fajni N P C-ci. Hehe, Perla, pomachaj wszystkim. Ho, ho. Witamy serdecznie panią Renatkę. I żeby tak za bardzo nie uciekać, nie zaniedbywać mojego w sumie życia, jakim są gry komputerowe, stwierdziłem, że przeprowadzę wywiad ze swoją żoną. Oczywiście to nie znaczy, że nigdy wcześniej z nią nie rozmawiałem na te tematy, bo w sumie tak nasza znajomość się e, zaczęła. Dla C S I, tych, którzy wiernie i szczegółowo śledzą moje dokonania na moim kanale czy Uroka w ramach cyklu Rock and Rojo, wiedzą, jak to ta nasza znajomość się zaczęła. Ale wiadomo, no, cudem jest zdobyć fajną kobietę, takiego życiowego druha, który byłby w stanie wspierać nas na każdym kroku. Tak mówię to, żeby nie dostać w pierdol. Także stwierdziłem, że sobie pogadam tak lajtowo z żoną o grach, bo dziołcha fajna, gra w gry, czego chcieć więcej. Ha, puszkę coli, <laughs> jak to mówią. Nie wiem, Renatko, to za kamerka zauważyłem, że dosyć fajnie rejestruje generalnie dźwięk, nie zaburzając, powiedzmy, tego głównego strumienia audio, jakieś inne, powiedzmy, zewnętrzne szmery. O. Tak, fajnie masz w domu. Aha, tam też jestem ja. Kochanie, Perlo, powiedz nam wszystkim tutaj obecnym. W ogóle to tak fajny masz tyłek, tak, ale w przód też masz nie najgorszy, może się odwróć. <laughs> Powiedz nam tutaj wszystkim obecnym, w jakie gry lubisz grać?
Ale ja nie gram.
Dobra, koniec materiału, to była jedna wielka ściema.
Rojo, Rojo ściemnia, Rojo ściemnia. <laughs> Ja nic nie gram.
Jesteś, jesteś żałośnie romantyczna z tymi, kurde, tymi dmuchawcami, czy co to tam jest. Powiedz nam, Perluch, to co, w co, w co, w co lubisz grać, kurczę? No, to było pytanie.
Aha.
Tylko nie muszę w Minecrafta.
Nie.
W trzy D Sex Villa. Playboy Mansion? Nie, dobra, serio, tak.
Rojo!
Perla? Niech y, kolor jej bluzeczki
Nie udzielę teraz. Nie udzielę teraz wywiadu.
nie będzie wymijający, albowiem dziewczyna bardzo lubi pełnokrwiste właśnie strzelanki. Ale Perla, ja nie mam gadać za ciebie, no.
Odpowiadasz za mnie. Nie muszę udzielać wywiadu, ty powiesz za mnie.
Tak, ja jestem po prostu człowiekiem orkiestrą, samowystarczającą maszyną nastawioną na bawienie innych, no ale to nie znaczy, że mam gadać sam ze sobą, tak?
Tak, lubię strzelanki.
Lubisz strzelanki, a powiedz mi, dlaczego lubisz na przykład strzelanki, dlaczego na przykład wolisz strzelanki od, nie wiem, gier R P G, gier strategicznych, przygodówek?
Bo w R P G się biega na łące.
<laughs> Właśnie, Perla się kiedy...
Po lesie.
<laughs> Perla się kiedyś ze mnie śmiała, że, że, że za każdym razem, kiedy podchodzi do mojego biurka, gdy akurat Rojo raczy się jakimiś grami R P G, ja za każdym razem biegam po lesie. Ale zwróćcie uwagę, R P G mają to do siebie. Weźmy sobie Gotiki, weźmy sobie Neverwintery, weźmy sobie Eldery, absolutnie wszystkie jakieś takie pełnokrwiste, fajne R P G. Tam trzy czwarte to jest właśnie bieganie właśnie po lesie, jakichś polanach i tak dalej. Wiadomo, zdarzają się też katakumby i jaskinie, ale akurat ona zawsze trafia na taki etap, gdzie Rojo sobie hasa sam bądź z drużyną, zależy na dokładnie jaki system wymiar rozgrywki opie-, opiewa gra. I zawsze tam jest sobie jakiś taki motyw, nie wiem, czy to właśnie przechodzenie od lokacji do lokacji, zbieractwa czegoś konkretnego. Ale <laughs> raz ją zagiąłem, ona mówi, o, znów sobie biegasz po lesie. Ja mówię, to nie las, to pustynia, bo akurat grałem w Fallouta. Perla, ale jakbym śmiała wymienić trzy swoje ulubione gry, to co by to, co by nimi było?
Max Payne, Serious Sam i Call of Duty.
Aha. Aha.
Wszystkie części.
Coś ci nasrało na włosy, Perla.
Serio?
No.
Jesteśmy na mogło.
Nektar bogów. <laughs>
No to tyle, nie?
A powiedz mi...
Ojciu.
No nie, no bo to fajna gadka na luzie, totalny spontan. Powiedz mi, a co? Dlaczego e, Serious Sam? Ja wiem dlaczego, ale to akurat zwróciłaś uwagę na coś bardzo interesującego w tej grze.
Nie wiem, to była pierwsza gra, w którą grałam.
Aha.
To na pewno i z tego względu darzę jakimś sentymentem.
Aha.
No a tobie chodzi o to, że tam występują Te różne...
No generalnie bardzo podoba Ci się aranżacja świata przedstawionego, tak? Te wszystkie świątynie, piramidy.
Tak, te budowle, i tak dalej, tak, tak, dokładnie.
Czekasz na trójeczkę?
Jak najbardziej.
<laughs> To dobrze, bo generalnie będzie ona dalej odskulowanie, będzie powiedzmy takim ciosem w pysk dla e, retrowiarusów, znających chociażby e, odsłonę Syndicate, teraz kompletna zmiana formuły. To nie jest pierwsza gra, którą spotyka kompletne przeobrażenie, przekonfigurowanie systemu zabawy, ale serio sam trójeczka akurat będzie po prostu w nowej szacie dostarczała tych samych e, wrażeń. A powiedz mi, Perla, dlaczego, dlaczego, dlaczego Max Payne?
Max Payne, tak?
Właśnie, bo w sumie ja do końca nie wiem, dlaczego Max Payne, bo z tego co wiem, mój kochany osiołku, to ty w ogóle nie korzystałaś ze zwolnionego tempa.
Nie, no coś się pomyliło, korzystałam ze zwolnione, zwolnionego tempa.
A przez przypadek cię paluszek omsknął chyba.
Ale nie tyle, nie w takiej ilości jak ty, bo ty to na każdym kroku używasz.
<laughs> Nawet w życiu.
No. Ale Max Payne no, miał, miał, miał klimat, tak, miał klimat, tak.
Klimat chyba swój, nie? Atmosferę. Okej.
No a Call of Duty, no to czysta napierdzielanka, także. No i lubię grać z całym światem.
Lubisz grać... Yy, znaczy bardziej atrakcyjniejszą formę jest dla ciebie konfrontacja, rywalizacja z żywymi przeciwnikami niż z tymi komputerowymi sterowanymi przez maszynę.
Multiplayer, tak. Multiplayer, tak, dokładnie. Tak, tak. Tak, tak.
Ale co więcej satysfakcji, radochy, gdy kogoś tam dziabniesz nożem. Lubisz dziabać nożem, co? Lubisz, dziabaj.
Tak, chociaż jak razem graliśmy i się nauczyłam, to wiesz, jaką miałam satysfakcję, kiedy to uważaj.
Tak, bo kiedyś było tak, że to ja generalnie Perlę wprowadziłem w cały świat rewelacji gier sieciowych. E, albowiem zaczynało się to tak, że w Modern Warfare dwa wybraliśmy sobie najmniejszą mapę, nie wiem czy kojarzycie tą z hangarami, i tam graliśmy, wiadomo, przez lana między sobą. I wiadomo, na początku to się na niej specjalnie nie wyżywałem, na lajcie, wiesz, tam, wiecie, tam nożem, delikatnie. Ale po prostu, jak się to mówi, I created a monster. Doszło do tego, że zaczynałem po miesiącu z nią zabawę. Leciał, e, powiedzmy, granat normalny, granat dymny w moją stronę. Robiłem krok do przodu, od razu już była seria w twarz i potem jeszcze kosa na dobicie. Szybkie zmienianie pozycji, umiejętność generalnie, czego ja do dzisiaj specjalnie nie potrafię, czyli rzucania się do pozycji właśnie czołgania w konfrontacji jeden tu jeden na faz z oponentem. To jest naprawdę fajna dziewczyna i może kiedyś uda mi się zarejestrować jej gameplay. Myślę, że materiał już na wstępie zyskałby pewną atrakcyjność. Ech. Ale co, Perla? Jeśli chodzi o przyszłe strzelanki sieciowe, to generalnie masz podejście, że tak powiem, równorzędne, jeśli chodzi o Battlefield trzy i Modern Warfare trzy, prawda?
Tak, no ty zapowiadasz, że, że to jak najbardziej będzie gra dla mnie, także no.
Nie, no bo zarówno w jednej, jak i w drugiej grze powinnaś znaleźć coś dla siebie, zgadza się?
Dobrze, kochani. Bo Jorzek się trochę zmęczył, trochę tam idziemy do góry. Jest sympatycznie. Myślę, że materiał jak najbardziej powinien wam się spodobać. <laughs> Renatko, pomachaj, pozdrów moich wspaniałych widzów.
Macham i pozdrawiam.
<laughs> Dziękujemy ci serdecznie. Kochani, było mi bardzo miło. Jak widzicie, fakt posiadania już kamerki będzie pewną formą przedłużenia mojego ramienia, które będzie kamerowało całą rzeczywistość i na bieżąco relacjonowało moją percepcję świata. Trzymajcie się.